Na bagnistym terenie w okolicach Petersburga istnieje pusta stacja radiowa, która emituje tylko dwa tajemnicze zapętlone dźwięki od ponad czterdziestu lat. Tak naprawdę nic o niej nie wiadomo. Jest to jeden z wielu reliktów zimnej wojny, który nadal pozostaje dla nas zagadką. Oczywiście tajemnica stacji radiowej nie dotyczy jej lokalizacji, a raczej przeznaczenia. Emitowany przez nią sygnał o częstotliwości cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć kiloherców może zostać odebrany przez dowolne radio krótkofalowe dostrojone do tej częstotliwości. Wieże radiowe i opuszczone budynki funkcjonują od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to zaczęto nadawać sygnał. Inne dźwięki niż buczenie czy pojedyncze rosyjskie słowa są nadawane co kilka dni. Co ciekawe, stacja ma nawet bazę fanów, którzy słuchają częstotliwości i śledzą nieparzyste transmisje, na przykład takie jak ta z Wigilii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Ноль, ноль, восьмерка. Борис, Роман, Ольга, Михаил, Анна, Леонид. Семерка, четверка, тройка, семерка, девятка, девятка, единица, четверка. Я, У З Б семьдесят шесть. Я, У З Б семьдесят шесть. сто восемьдесят ноль восемь. Промал.
Jednak zdecydowanie najsłynniejszą transmisją była ta z dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, kiedy słuchacze usłyszeli uruchomiono polecenie sto trzydzieści pięć.
Борис, Ольга, Борис, Знак, Яков, Василий, Леонид, Елена, Николай, Анна, Константин, Ольга, Михаил, Анна, Николай, Дмитрий, Анна, сто тридцать пять.
Ta wiadomość w połączeniu z transmisją z innej stacji emitowanej z innego miejsca w pobliżu Moskwy daje przypuszczenia, że są to wojskowe komunikaty. Jedna z teorii mówi o tym, że jest to element operacji Dead Hand Switch, autonomicznego systemu, który ma wystrzelić pociski nuklearne w przypadku, gdy nie byłoby w pobliżu osoby odpowiedzialnej za naciśnięcie przycisku. Inna, równie ciekawa hipoteza zakłada, że jest to komunikat z używanego przez Rosjan systemu śledzenia pocisków. Oznaczałoby to, że rosyjscy szpiedzy mogliby w ten sposób wysyłać sobie wzajemnie zakodowane wiadomości.
Komunikat uruchomiono polecenie sto trzydzieści pięć z dwa tysiące trzynastego roku sugeruje, że był to sygnał pełnej gotowości do jakiejś akcji. Z drugiej strony może to być pewien rodzaj zakłócenia transmisji, a nie rzeczywisty sygnał. Zgodnie z tym możliwe jest, że sygnał ten nie ma żadnego znaczenia i jest nadawany tylko po to, aby wzbudzić czyjąś ciekawość lub odwrócić czyjąś uwagę. Zresztą tego typu reliktów zimnej wojny jest znacznie więcej, ale to temat na zupełnie inny film.